Moi drodzy, rewanż. Rozpoczęcie pucharu. Ja muszę tu zrobić rewanż. W poprzednim wygrał Seto. Dobra, pierwsza skocznia. Gdzie ona jest? Czechy. K sto trzydzieści pięć. Czy nam się uda? Uwaga. A! Cicho. Jeszcze raz. Nikt nie widział. Lecimy. A! No, mu. I to było za pierwszym razem. Za pierwszym razem, moi drodzy. Dokładnie. No i tak ma być. Ale Seto znowu pierwszy? Nie, Tadek. Czekaj, skoczył dobrze. Dobra, to ja jadę. trzy, dwa, jeden, go. A! Ale lepszy niż poprzedni. sto dwadzieścia dwa. Co nam daje trzecie miejsce. Ale Seto znowu? Kurde, Seto. A Seto chyba ma ustawionego... Czy Seto ma ustawiony na losowy, czy na super? Bo ja już nie wiem. Ale dobra, no coś... Białoruś dwieście dwadzieścia. Ile skoczyli? Tadek skoczył dwieście czterdzieści. To rekord skoczni chyba. Dobra. Ja i my mamy wiatr w dół. Za szybko wylądowałem. Eee, swoją drogą, skąd dorwać D S J? Wpisujesz D S J mm, Deluxe Ski Jumping dwa jeden, czy wersja dwa. I ściągniesz sobie po prostu z internetu. Yy, nie bój się, to nie są te wszystkie wersje, jakby, które są, to są legalne. Tylko jest kwestia taka, że musisz wpisać klucz, który też jest legalnie udostępniony. Yy, z okazji dziesięciolecia wydania tej gry, to już dawno temu było. I wpisując ten klucz odblokowujesz pełną wersję gry. Więc po prostu gdzieś z neta musisz ściągnąć ją. Dobra. Lecimy. To jest dwa jeden wersja. Ale zły wiatr. Ale zły wiatr. No zepchało nas, no. Dobra. No ale czwarte miejsce z Nexosem na równo. Dobra, teraz Islandia K sto dziewięćdziesiąt. Ale wiatr! Dawać, nie mogę tego spieprzyć. O kurwa.
No takiego wiatru już nie będę miał. Za późno się wybiłem. Piękny skok. Dobra, lecimy next. Co to jest? K pięćdziesiąt, moi drodzy. Uwaga, K pięćdziesiąt. K pięćdziesiąt. Ciu, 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 ciu. O nie! Kur! To był piękny skok! Piękny! To był, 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 był pierwsze miejsce miał. Ach. Miałbym pierwsze miejsce. Kurde, nie wierzę. Dobra. Słowenia dwieście pięćdziesiąt. Jedziemy. Uff. Nie, za późno! Ja nie wiem nigdy, gdzie, gdzie jest ten koniec tego. Eee. Dobra, jeszcze raz. O! No, już trochę lepiej. Są Shibo nade mną. Dobra, e, poprawa. Jeszcze raz. Jeszcze inne skocznie. Mm. Wybierz skocznie. Uff, dobra, lecimy. I... sto osiemdziesiąt cztery, no. Dobre oceny, ale to <laughs> Niklaus dwieście dwadzieścia jak z procy. To tam myszka? E, jedenaście procent. Dobra. Jedziemy dalej.
Nie wiem, czy Seto nie ma ustawione, ale uwaga. Kurde, ale zdupiłem ten skok, ale wyciągnę, wyciągnę go. Ale by... wyciągnąłem go. Było źle, ale wyciągnąłem. Dobra, jest git. Ostatnie miejsce, jest git. <laughs> Kurde, za szybko! Czemu? Nie, ja nie mogę być ostatni. Belgia. Proszę, w Belgii, daj mi skoczyć dobrze. No dobra, dziewięćdziesiąt siedem. Lecimy jeszcze raz. A, muszę popracować nad wybiciem. Ciężkie warunki są. Oj, to jest dobry wiatr, teraz nie spieprzę. Patrzcie teraz! Skok życia! Ach, sto czterdzieści osiem. A, byli lepsi. Dobra. Norwegia, K dziewięćdziesiąt. No i jest dziewięćdziesiąt, no. To to nie jest mistrzostwo wcale. A! Lepszej, poprawił, dziewięćdziesiąt jeden. O, o. Pierwsze miejsce miałem! <laughs> Tak, dwieście i Słowenia, dobra. Ej, poczekajmy na lepszy wiatr. Może będzie coś lepszego. Ale znowu opóźniony skok. Kurwa mać. Dobra, jeszcze. Przepraszam, powrót do gry. No nie wiem, co ja mam wam powiedzieć, no. Soshibo na ostatnim.
Tak właśnie miało być. Dobra, ostatni zrobimy. Wybierzemy inną skocznię jeszcze. Dobra. I lecimy. Ostatni puchar. Słabo. Ale wiatr okropny był. trzy pięć. No dobra, jeszcze raz. No sto dziesięć. No dwa równe skoki oddałem. No dobra. Toshiba znowu. dwieście dwadzieścia Białoruś. Co? Przy takim wietrze? Wierzę w to. To muszę lepiej się wybijać. sto czterdzieści pięć Litwa. O Jezu, za szybko. osiemdziesiąt dwa, tu szło spokojnie skoczyć ze osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Idealnie! Tak! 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 dziewięćdziesiąt. Aaaa! Dobra, Chiny dwieście pięć. No ja, no taki Fiat. Co? Szybko poszło! <laughs> Szybko. Wiatr pięć, kurde, w plecy. Jasne, let's go. Francja sto sześćdziesiąt.
Ja nie nauczę się skakać. Kiedyś z kulkową, myszką kulkową to się najlepiej skakało. Teraz to wszystko przez te myszki pewnie, wiecie? Wszystko przez te myszki. Oj, szkoda gadać.